Witajcie, jestem Vincent z portalu mmovault.pl, a to są wiadomości, czyli najnowsze doniesienia z rynku gier MMO i pochodnych. Zapraszam. War Thunder otrzymał uaktualnienie 1.29, które wprowadza kilka zmian do tego samolotowego MMO. W War Thunder pojawią się przede wszystkim nowe samoloty dla każdej nacji, włączając w to legendarne amerykańskie B-25, japońskie ciężkie myśliwce G5N i G8N, a także niemieckie DO-217. Brytyjczycy natomiast otrzymają Meteor MK8. Oprócz samolotów w War Thunder pojawi się nowe okno logowania, hangaru, profilu graczy. Całkowitą nowością jest nowy system ekonomii. Fanów modyfikacji samolotów na pewno ucieszy nowa funkcjonalność, czyli możliwość ustawienia różnego rodzaju amunicji do karabinów maszynowych zamontowanych w samolocie. Same samoloty natomiast będą się teraz bardziej spektakularnie rozpadać ze względu na wprowadzony nowy system zniszczeń. Oczywiście zmian pomniejszych jest bardzo, bardzo dużo, a link do pełnych patch notes znajdziecie w newsie, do którego to link znajdziecie standardowo w opisie do tego filmu. Firma Innova, wydawca gry Lineage 2, uruchomiła otwarte beta testy polskiej wersji gry. To wydarzenie jest zwieńczeniem wytężonej pracy całego zespołu, który poświęcił ostatnie miesiące na dopracowanie wszystkich elementów produkcji w trosce o zadowolenie polskich graczy. Udział w becie mogą wziąć wszystkie zainteresowane osoby, nawet najwięksi nowicjusze. Wystarczy pobrać klienta z oficjalnej strony gry oraz założyć konto, aby po chwili przenieść się do fantastycznego świata Lineage 2. Oto co mówi Konstancja Glinka, Project Development Manager Lineage 2 polskiej wersji w firmie Innova. Od samego początku naszym głównym celem było dostarczenie gry najwyższej próby i dlatego z prawdziwą radością mogę powiedzieć, że po wielu tygodniach i miesiącach ciężkiej pracy w końcu nadszedł dzień, w którym możemy pokazać polskim graczom nasze dzieło. Poświęciliśmy bardzo dużo czasu na dopracowanie lokacji i choć pewne elementy mogą jeszcze nie być finalne, wszak to wciąż beta, to chcemy zaprosić wszystkich do naszej gry. Data premiery pełnej wersji polskiego Lineage 2 zostanie podana w nadchodzących tygodniach. Runes of Magic świętuje wraz z fanami czwarty rok swojej obecności na rynku. Obchody jubileuszu potrwają tydzień, podczas którego gracze będą mogli wziąć udział w atrakcyjnych konkursach i wydarzeniach. Do wygrania czekają wartościowe przedmioty oraz potężne bonusy dla postaci. Przez 4 lata podróży po Taborei gracze z Europy, Australii i Ameryki Północnej utworzyli ponad 8 milionów kont, wcielając się w 12 milionów postaci. Jest to bardzo dobry wynik, który czyni Runes of Magic jedną z najpopularniejszych darmowych gier MMO ostatnich lat w swoim gatunku. Jakie są atrakcje czekające na graczy podczas urodzinowego tygodnia, który zakończy się 26 marca? Specjalne prezenty, urodzinowe misje oraz koło fortuny pozwolą graczom zdobyć wartościowe przedmioty, dające premię do punktów doświadczenia, talentu oraz szansy na znalezienie potężnego ekwipunku. Gameforge zachęca społeczność Runes of Magic do zamieszczania na forum gry oraz jej profilu na Facebooku screenshotów ze wspólnego świętowania czwartych urodzin. Wśród autorów najciekawszych screenów rozlosowane zostaną atrakcyjne przedmioty. Więcej szczegółowych informacji na temat harmonogramu urodzinowego tygodnia oraz nagród można znaleźć na stronie www.runesofmagic.com/pl/urodziny.
Sevencore kończy swoją działalność. Na oficjalnym forum tego MMORPG pojawił się wpis informujący o tym smutnym incydencie. Gpotato wyjaśnia, że Sevencore nie zdobyło odpowiedniej popularności, co skutkowało nierentownością tytułu, stąd jego zamknięcie. Co też wydarzy się w najbliższym czasie? Gpotato zwróci od 30 do 75% kosztów poniesionych w item shopie za zakupy wykonane pomiędzy 1 lutego a dniem obecnym. Operacje gotówkowe w item shop zostaną zamknięte, natomiast przedmioty premium staną się darmowe dla wszystkich chętnych. Sevencore nie zostanie zamknięty przed końcem kwietnia, dlatego pozostało trochę czasu do zabawy. W ostatnim okresie gry zostanie włączony boost zdobywanego doświadczenia. Dodatkowo trwają prace nad pomysłami, które mają zainteresować graczy Sevencore innymi tytułami Gpotato. Jak widać, ostatnia wielka transakcja zakupu Gpotato przez Webzen nie uratowała Sevencore. Nie było to wyjątkowe MMO, ale każdy upadek gry na rynku to smutna wiadomość. Jak informuje Perfect World Entertainment i Cryptic, 22 marca odbędzie się trzeci beta weekend Neverwinter. W nadchodzącej fazie testów po raz pierwszy można będzie sprawdzić tryb PvP. Dodatkowo dla graczy otwarte zostaną nowe lokacje Pirate Skyhold i Icespire Peak, a także pojawi się kolejna grywalna klasa Great Weapon Fighter. Natomiast maksymalny poziom doświadczenia zostanie zwiększony aż do 50. Neverwinter ma zyskać również masę poprawek znacznie usprawniających rozgrywkę. Jest to o tyle ważne, gdyż ostatnie beta weekendy wywołały dosyć dużą falę krytyki. Dodatkowo twórcy opublikowali kolejny zwiastun, którego migawki teraz widzicie, a pełną jego wersję znajdziecie na portalu w newsie na mmovault.pl. Dodatkowo klucze do trzeciego beta weekendu Neverwinter znajdziecie na portalu MMOVault w dziale klucze. Riot Games pochwalił się właśnie kolejnym rekordem. W League of Legends grało jednocześnie na całym świecie 5 milionów ludzi. Ładny potworek wyrósł z League of Legends, gry, która w dniu swojej premiery była skazywana na porażkę z powodu, cytuję, kopiowania Doty. Oto co mówi oficjalny komunikat z Riot Games, który jest niestety krótki. Jesteśmy przytłoczeni wsparciem graczy i teraz, mocniej niż kiedykolwiek, odczuwamy na barkach ciężar oczekiwań. Powodzenia, bawcie się dobrze i miejcie litość dla naszych serwerów. League of Legends jest obecnie najpopularniejszą grą online na świecie, a już totalnie dominuje na rynku gier MOBA. Europa szykuje się do Age of Wulin, natomiast gracze MMORPG z Dalekiego Wschodu przygotowują się do closed bety Swordsman Online. Na tamtejszych stronach pojawiły się nowe filmy, które przybliżają grę tworzoną przez Perfect World. Filmy, o których mowa, znajdziecie w newsie na portalu MMOVault i warto do nich zerknąć. Pierwszy film to fabularyzowany zwiastun. Raczej na pewno gra nie będzie posiadała aż tak dynamicznych wydarzeń jak w owym zwiastunie, ale widać, że graficznie całość wygląda w porządku. Nie wiadomo tylko, ile zastosowano filtrów przy renderowaniu. Natomiast o tym, jak Swordsman Online wygląda od środka, możemy zobaczyć na kolejnym zwiastunie. Co prawda ukryto elementy interfejsu, ale film złożony jest ewidentnie ze Scenek, jakie gracz będzie oglądał podczas normalnej gry. Walka jest szybka, a do tego postać jest w stanie trafiać kilku przeciwników jednocześnie. Trzeci film pokazuje tworzenie postaci. Wykonano je bardzo elegancko, estetycznie, co z pewnością wielu osobom się spodoba. Natomiast opcje ustalania wyglądu postaci nie odbiegają od tego, co znamy z wielu innych gier MMO. Swordsman Online prawdopodobnie pojawi się na zachodzie, ale należy przygotować się, że Perfect World Entertainment najpierw poczeka na wynik przyjęcia MMORPG na rynkach wschodnich. To wszystko na dziś. Jeżeli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie odwiedzić portalu mmovault.pl, gdzie najszybciej dowiecie się o wszystkim, co dzieje się w świecie gier MMO. Do usłyszenia.